Coachowie, którzy zajmują się terapiami mężczyzn, coraz częściej mówią o powrocie mężczyzn do ich męskiej energii i zwracają im uwagę na to, aby stanęli do swego, do męskiego, aby nie pozwalali manipulować się kobietom, aby nie pozwalali, żeby kobiety kierowały ich życiem, żeby stawiali na swoim. Mówią o tym, że miły, grzeczny chłopak to nie jest dobra opcja dla mężczyzny, który chce budować zdrową relację. Z kolei ci terapeuci i coachowie, którzy zajmują się powrotem do pięknego życia kobiet, mówią to samo, tylko troszeczkę w inny sposób kobietom. Mówią o tym, aby kobiety stanęły w swojej żeńskiej energii, ale przede wszystkim, aby nie pozwalały sobie wchodzić na głowę przez mężczyzn i aby nigdy nie wykazywały jako pierwsze inicjatywy, aby wróciły do tych czasów, gdy to mężczyzna musiał o nie zabiegać, musiał o nie walczyć i musiał się wykazać sprytem, siłą, zaangażowaniem i determinacją, aby je zdobyć. I moje zdanie, o ile zawsze w części z tych wypowiedzi jest kawałek prawdy, dlatego że sytuacja każdego z nas jest inna i, i z pewnością każdy z nas powinien odnaleźć ten swój życiowy balans. O tyle nie zgadzam się z takim podejściem, żeby kurczowo trzymać się swoich ról, aby kurczowo odgrywać swoje role, nie dając sobie ani chwili, nie dając sobie szansy na to, żeby troszeczkę z nich wyjść, żeby jednak kobieta mogła przejąć trochę inicjatywę, szczególnie wtedy, gdy chce być z danym mężczyzną, ale on jest zbyt nieśmiały, bo okaleczony na przykład przez poprzedni związek, aby tak wprost zaproponować jej randkę. Z kolei jestem za tym, aby mężczyźni, którzy nie są miłymi chłopcami, tylko są łobuzami, także zastanowili się nad tym, że jednak miłym być warto. Bo gdy tak bardzo kurczowo kobiety i mężczyźni będą trzymać się swoich zasad, swoich ról, gdy nie będą stosowali filtra, gdy nie będą dostosowywali swoich zachowań do sytuacji, w których ich życie postawi, to zamiast budować relacje, zbudujemy planetę singli. Przytulam, Iwona Kulwicka, Miłość po czterdziestce.